Witajcie. Dzisiaj będzie krótko, szybko i prosto. Kompozycja, którą tworzy się w zaledwie kilka minut, a efekt jest imponujący. Dwa składniki, a wcale nie wieje nudą. Jest elegancko, prosto, ale elegancko. No dobra, nie mogę tak sama sobie wychwalać swojej kompozycji, dlatego liczę na Was. To zielone to rozchodnikowiec okazały. Jesienią zmieni kolor na różowy. Jest to tak wytrzymała roślina, że aż brak mi na nią słów. I to jest także to, co na wiosnę pokazywałam Wam ususzone, a potem barwiłam sprayem, aby stworzyć aranżację z suszonych kwiatów. Jeżeli tworzę dla Was kompozycję z żywych kwiatów, czy bazując tylko na żywej zieleni, to staram się wybierać takie gatunki, no, które troszeczkę postoją. Na przykład iglaki. Oczywiście są różne rodzaje, jedne będą się sypać szybciej, inne wcale. Także tuje, tak z tydzień, dwa będą wyglądać ładnie. I ten dzisiejszy rozchodnikowiec. Ten to dopiero jest fenomen. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, jak długo wytrzymuje bez wody. Oczywiście, żeby wyglądać ciągle tak ładnie jak teraz. Czekam już miesiąc, aż mi uschnie i nic. Także jest to na pewno bardzo odporna roślina. Więc ją Wam polecam. Rośnie bardzo szybko, jest super ozdobą ogrodu, ale także szalenie miododajną. A co za tym idzie, lubią ją pszczółki. Jeden rodzaj, jeden kolor kwiatu, liliowiec. Ale dużo tutaj dają te zamknięte, nierozwinięte jeszcze pąki kwiatów. A propos tego rozchodnikowca, to polecam Wam wykorzystanie go do zrobienia wiązanek nagrobnych z okazji Wszystkich Świętych. Jeżeli zdecydujecie się na żywe kompozycje, to ten rozchodnikowiec będzie genialnym dopełnieniem. Tylko wtedy już pamiętajcie, że będzie w różowym kolorze. To tak jak z kapustą ozdobną. Kolor pojawia się wraz z pierwszymi przymrozkami.